Hej, dzisiaj chcę podzielić się z Wami pewnym materiałem, który jest efektem moich ostatnich spotkań z handlowcami, a mianowicie tym, że ograniczenia, które sobie w głowie tworzymy, często nie wynikają ze złych doświadczeń, nie wynikają z jakichś porażek, nie wynikają z nieudanych jakichś eksperymentów, przedłużonego sposobu kombinowania, jak to zrobić, tylko my je sobie narzucamy, zanim jeszcze podejmiemy działanie. Czyli mówimy sobie na przykład, a ja nie jestem dobry w mediach społecznościowych, albo jestem za stary na media społecznościowe, to nie będę tego w ogóle podejmował. Albo moich klientów nie ma na LinkedInie, czy na TikToku chociażby. Albo zimne telefony odeszły już do lamusa, dzisiaj nikt tego nie robi. Albo nikt się nie będzie chciał ze mną spotkać, dopóki nie będę miał najtańszego produktu. I tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób zobaczcie, co występuje. Występuje sytuacja, w której my nie podejmujemy działania nie dlatego, że ewentualne skutki, albo skutki, które wystąpiły u kogoś innego, albo skutki, które wystąpiły u nas jakiś czas temu, to nie podejmujemy działania dlatego, że skutki były niesatysfakcjonujące. Nie podejmujemy działania dlatego, że żeśmy sobie wbili do głowy, to są te przekonania ograniczające, że nie ma sensu podejmować takich działań, że na coś jest za późno, na coś innego jest za wcześnie, że to nie dla nas, że to nie ta branża, że to nie ten produkt i tak dalej, i tak dalej. Zastanawiam się, choć nie mogę tego w żaden sposób przeliczyć, ile straciłem pieniędzy, ile ty straciłeś pieniędzy, ile nie zarobiliśmy pieniędzy poprzez przekonania ograniczające. W kolejnym odcinku postaram się troszkę z nimi zawalczyć i postarać się odpowiedzieć na pytanie, ok, to jeśli znajduję w sobie takie właśnie ograniczenia, przekonania ograniczające, to co mogę z tym zrobić? W jaki sposób mogę na to zareagować? Jak mogę się tego pozbyć? Jak mogę z tym pracować? W jaki sposób mogę wypuścić na wolność samego siebie, żeby zobaczyć, czy po drugiej stronie tego dylematu, który mam przed sobą, jest może jakaś dobra przyszłość. Ale to dopiero w kolejnym odcinku. Pomyśl o tym, czy ty sam, ty sama nie jesteś często w takiej sytuacji. Sama siebie ograniczasz, nie stać mnie na zatrudnienie pracownika, albo nie stać mnie na zatrzymanie się w lepszym miejscu, albo wynajęcie lepszej sali, albo kupienie abonamentu, czegoś, co posłuży ci jako narzędzie do pracy z klientami, do zarabiania pieniędzy. Może ciekawa myśl, sam oceń. Wszystkiego dobrego, to były moje prawie 3 minuty.